Cześć, witajcie. Mam na imię Radek Kwiatkowski i chciałem się z wami podzielić jedną bardzo ważną rzeczą. Mianowicie udało mi się uwolnić z sekty. Przez pewien czas pracowało to we mnie, w jaki sposób mógłbym o tym opowiedzieć. I teraz jestem gotowy, żeby powiedzieć wam kilka rzeczy, które mnie spotkały. Uwolniłem się aktem apostazji z Kościoła rzymskokatolickiego. Dlaczego mówię, że z sekty? Ponieważ czym właśnie jest sekta? Są dwie definicje. Jedną definicją jest to, że jest to pewien odłam religii, który bazuje na religii, z której wyszedł. A drugą definicją jest, że jest to pewna niebezpieczna grupa zamknięta, nauczająca swoich doktryn, swoich nauk, dająca pewne rzeczy, które tak naprawdę odciągają od Boga. Myślę, że to jest największą taką definicją sekty, że jest stworzona osobna nauka, która nie jest zgodna z nauką Jezusa Chrystusa. W związku z tym, w pełni świadomy mówię, że uwolniłem się z sekty. I teraz opowiem dlaczego i o aspektach tego wyjścia z Kościoła rzymskokatolickiego. Czy akt apostazji jest łatwy, czy jest konieczny? Pierwsza rzecz, czy jest konieczny? No nie jest. W moim odczuciu był konieczny. Dlaczego? Ponieważ być wpisanym w tą instytucję, w religię rzymskokatolicką, nie jest zgodne z moim e, sumieniem, e, z moim przekonaniem. Dlaczego? Ponieważ nie chcę być wpisany w instytucję, w której nie jestem. Druga rzecz, że nie chcę wspierać finansowo instytucji, w której nie jestem. W jaki sposób wpis- wspieram finansowo e, tą instytucję, jeżeli do niej nie chodzę, jeżeli jest mi to obojętne? Wspieram w taki sposób, że jeden procent moich podatków jest przekazywany do Kościoła rzymskokatolickiego, ponieważ jest to religia państwowa. W ten sposób wspieram to.
Tak samo jak ktoś byłby wpisany w jakąś instytucję prospołeczną albo pomagającą, nie wiem, ktoś by byłby wpisany kiedyś, uważał, że to jest dobre i wpisał się do kliniki aborcyjnej i wspiera tą klinikę swoim jednym procentem, ale później zobaczył, że to nie jest złe, bo tam ludzie giną, w związku z tym nie zgadza się z tym i nie wspiera już takiej instytucji. Wiem, że może mocne porównanie, ale jeżeli jest komuś mówiona zła nauka, która prawdziwie nie zbawia, ale oszukuje ludzi odnośnie zbawienia, to czym to się różni, jeżeli ludzie idą na potępienie? Rozumiem, że może zbyt mocno to powiedziałem, ale ta instytucja swoimi dokumentami uczy, że tak samo muzułmanie, muzułmanie, jak i my, będą zbawieni, ponieważ wyznają tego samego ojca Abrahama. Czyli Jezus już nie jest potrzebny. Jezus już nie jest drogą, prawdą i życiem. Nie trzeba wyznać Jezusa swoim Panem, nie trzeba przyjąć chrztu, żeby być zbawionym. Wystarczy mieć tego samego ojca Abrahama. Drugą rzeczą odnośnie wypisywania się z kościoła jest to, że w wolności ja się wypisałem. Nie było to trudne. Złożyłem dwa dokumenty i po sprawie. Proboszcz, który przyjmował dokumenty, bardzo sympatyczny, nie mogę nic złego powiedzieć. Nie mogę tak samo nic powiedzieć złego na to, jak byłem przez osiemnaście lat w kościele rzymskokatolickim. Nikt mnie tam nie skrzywdził. Ale nie mogę wypisać moich dzieci, ponieważ muszą być świadome i pełnoletnie. Więc pytanie, czy były świadome i pełnoletnie w momencie, jak je wpisywałem? W związku z tym, na mocy praw rodzicielskich, na mocy praw, które mam w państwie, że to ja decyduję o moich dzieciach. Nie mogę zdecydować o moich dzieciach, ponieważ prawa tej instytucji są ponad prawa państwowe. I Episkopat Polski stwierdził, że wypisać mogą się dzieci w momencie, kiedy będą miały osiemnaście lat i będą w pełni świadome tego, co robią. Czyli to, co ja mówiłem na chrzcie, że ja będę pielęgnował wiarę moich dzieci, nie ma w tym momencie już znaczenia, skoro wypisałem się z Kościoła Rzymskokatolickiego aktem apostazji, jak będę pielęgnował wiarę moich dzieci, jeżeli moje dzieci nie chodzą na religię? Jak będę pielęgnował wiarę moich dzieci? Mimo to wszystko nie mogę ich wypisać. Wolność? Rzeczy odnośnie zbawienia. To, co powiedziałem, muzułmanie wiarą w tego samego ojca, Abrahama, są zbawieni, tak jak i my. To, czy są ci potrzebne sakramenty? Według Pisma, według nowej księgi tej instytucji, Kościoła Rzymskokatolickiego, według katechizmu Kościoła katolickiego, sakramenty są niezbędne do zbawienia. Są niezbędne do zbawienia. W związku z tym, w jaki sposób innym dokumentem muzułmanie będą zbawieni, jeżeli sakramenty są niezbędne do zbawienia? Jest mnóstwo rzeczy, które się wykluczają. Tak samo odnośnie święta Wszystkich Świętych, które będzie niebawem. Apostoł Paweł pisał listy do świętych w Koryncie, do świętych w Efezie. W jego listach było, że szedł razem ze świętymi. To czy on chodził wśród zmarłych? Kto jest świętym? Według Pisma Świętego świętym jest każdy, kto wyznał Jezusa Panem, przyjął Jego naukę, narodził się na nowo, ochrzcił. I każdy święty jest zbawiony. Według Kościoła Rzymskokatolickiego świętym stajemy się dopiero po śmierci. Świętymi mogą stać się heroiczni ludzie, którzy za sprawą swojego wstawiennictwa do Jezusa wyprosili łaski dla ludzi i nastąpiło uzdrowienie. W tym momencie, jeżeli takie uzdrowienie jest przypisane do konkretnego świętego, może być wyniesiony na ołtarze i może się wstawiać za nami. To ja się pytam, Dlaczego Jezus nie modlił się do Mojżesza? Mojżeszu, który wyprowadziłeś lud izraelski z niewoli egipskiej, wstawiaj się za mną. No można powiedzieć, że był Bogiem, więc nie musiał, tak? Więc my wstawiamy się do Jezusa, przez Jezusa i w ogóle do Boga, bo jest napisane, kto widział mnie, widział i Ojca. Ja jestem bramą, przez którą się przechodzi, tak? Do Ojca i w ogóle. A nie pośrednicy, którzy zostali stworzeni na potrzeby jakiegoś wierzenia. Hmm. Można powiedzieć, że to jest mało. Moim zdaniem to jest ogromna różnica. Jeżeli ktoś naucza, że zbawienie jest tylko przez sakramenty, zbawienie jest przez spowiedź, zbawienie jest przez różne takie rzeczy, przez tak naprawdę uczynki. A nauką Jezusa jest zupełnie coś innego, gdzie zbawienie jest z łaski przez wiarę. Każdy, kto wierzy, będzie zbawiony. Jezus na krzyżu Golgoty oddał życie za każdego, więc każdy jest wpisany do Księgi Życia. Niezasłużenie, z łaski. W związku z tym, jeżeli ktoś mówi mi, że osoby, które nie wierzą w Jezusa Chrystusa, i bardzo ważna rzecz, religia, która zabija osoby wyznające Jezusa Chrystusa, przyjmujące w Jego imię chrzest, będą zbawione razem, no po prostu wpiszcie sobie przykładowo też w Google. Ja postaram się tutaj pewne rzeczy wypisać, ale wpiszcie sobie w Google modlitwa za zmarłych. Nie ma czegoś takiego w Piśmie Świętym jak modlitwa za zmarłych. Ja widziałem e, troszeczkę inaczej, modli- troszkę inną modlitwę za zmarłych w momencie, kiedy Jezus przykładowo zapłakał nad swoim przyjacielem Łazarzem, który zmarł i którego wskrzesił. To jest jedyna modlitwa za zmarłego, którą ja widzę. Znaczy, apostołowie później też wskrzeszali, tak? Ale chodzi mi o to, że nikt nie modlił się za wstawiennictwem e, jakiegoś zmarłego do Boga i tak dalej.
<sighs> Czytając Pismo Święte, widzę, jak mocno odbiega Pismo Święte od nauczeń. I żeby było jasne, nie jestem przeciwny żadnemu człowiekowi. Podkreślam, jak Pismo Święte odbiega od nauczeń. Od nauczeń. Dlatego ja, w pełni świadomy, wypisałem się z tego, z czym się nie zgadzam, aktem apostazji. Wypisałem się, ponieważ jest to niezgodne z moim sercem, żeby wspierać taką instytucję. Mam nadzieję, że to będzie na tyle kontrowersyjne dla was, że zamiast wypisywać jakieś hejty, sprawdzicie sobie w Google pewne rzeczy. Ja postaram się też pododawać to, o czym mówiłem, czyli o tym, że muzułmanie są zbawieni razem z wierzącymi, ponieważ e, wyznają tego samego Boga Abrahama. Dopiszę również to, że nawet nie zwolnił. Dopiszę nawet to, że e, w którym miejscu jest napisane o sakramentach, że są niezbędne do zbawienia. A wy sobie posprawdzajcie modlitwę za zmarłych w Piśmie Świętym. Poszukajcie jej, czy ona w ogóle gdzieś występuje. Zobaczcie sobie, co na ten temat mówi Biblia, a co na ten temat są nauczania w tym miejscu. Zapraszam do refleksji. Dlatego zapraszam właśnie do refleksji, nie do hejtu. Zanim coś napisać, napiszecie, sprawdźcie. Zapraszam do refleksji. W czym jesteście? Z czym się zgadzacie? Bo będąc w pracy, z której się nie zgadzacie, zwalniacie się i szukacie pracy, w której czujecie się dobrze. Czy jesteście w miejscu, z którym się w pełni zgadzacie? Czy się boicie, że demony was dojadą i będziecie się trzymać fałszywej religii? Pozdrawiam.